Justyna Bednarek, Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek. Opowieść o skarpetce trzeciej, która zmęczyła się bezczynnym tkwieniem w koszu, została politykiem i zmieniła świat, oczywiście na lepsze. Granatowa lewa skarpetka zawsze była bardzo energiczna. Gdy znajdowała się na stopie taty małej B, zmuszała go, żeby robił krok do przodu, nawet wtedy, gdy zupełnie, ale to zupełnie nie miał na to ochoty. Na przykład tego dnia, gdy na zebraniu w biurze dyrektor zapytał, kto z państwa zgłasza się na ochotnika i przyjdzie do pracy w sobotę. Skarpeta tak wierciła piętą, że tata wysunął się z rzędu stojących na baczność urzędników i chcąc nie chcąc spędził swój wolny dzień nad stertą papierów i tabelek. Pilnął znów w środę, jako pierwszy zgłosił się do pomocy w dźwiganiu szafy, a potem musiał leczyć się na przepuchlinę. Mama załamywała ręce. No po prostu ciągle coś. Popychany przez aktywną granatową skarpetkę, tata poruszał się truchtem i był wiecznie zmęczony. Odpoczywał tylko wtedy, gdy, gdy granatowa skarpetka wędrowała do, do brudów, a na jego stopy wsuwały się białe, bardzo leniwe skarpetki. Dzięki nim poruszał się flegmatycznie, ospale, trochę jak kot i wreszcie przestawał się śpieszyć. Zupełnie nie przeszkadzało mu, że koledzy z biura podśmiewali się, gdy z czarnej nogawki eleganckich spodni wyglądała umiarkowanie ciekawska, wygodna skarpetka z materiału frotte. Tymczasem, tymczasem granatowe skarpetki w koszu z brudną bielizną zastanawiały się, co dalej począć. Mnie tu dobrze, powiedziała prawa skarpetka. Poczekam spokojnie na rozwój wypadków. Co to, to nie, krzyknęła jej lewa siostra. Wolę sama o sobie decydować. I jednym skokiem opuściła kosz, a potem zniknęła w czeluści pod pralką. Po drugiej stronie czekała na nią okrągła klapa przykrywająca studzienkę ściekową. Skarpeta mocno ją pchnęła i znalazła się na środku zatłoczonej ulicy, na której najwyraźniej odbywała się jakaś manifestacja. Policjanci wstrzymywali ruch i kazali zawracać wszystkim samochodom, które chciały przejechać. Po obu stronach chodnika zgromadził się bowiem tłum z transparentami. Na jednym widniał napis: Prawo jest po naszej stronie. Trzymali go manifestanci stojący na chodniku, oczywiście po stronie prawej. Grupa stojąca naprzeciwko, czyli na lewym chodniku, wymachiwała transparentem, który głosił: Lewa strona górą! Jedni i drudzy spoglądali na siebie wrogo i od czasu do czasu wygrażali sobie pięściami. Każdy uważał, że, że jego chodnik jest najważniejszy.